Im dłużej biblioteka jest w budynku przy Emilii Plater, tym mniej nadaje się ten budynek do działań. Tym bardziej jest tam trudno organizować cokolwiek, oprócz wypożyczania. Wypożyczanie książek zawsze było podstawowym działaniem biblioteki, a mamy prawie 200 tysięcy zbiorów różnych, bo to są i książki, i czasopisma, czasopisma oprawne, książki elektroniczne, dokumenty elektroniczne, najróżniejsze typy zbiorów, mapy. Ale coraz trudniej jest to pokazać, coraz trudniej jest to udostępniać mieszkańcom. Coraz trudniej robić zajęcia na podstawie tego, co mamy, bo organizujemy zajęcia nie tylko dla dorosłych, nie tylko na podstawie tego, co już ludzie kiedyś widzieli. Chcemy pokazać również to, czego jeszcze nie mamy, a co dzieje się w tej przestrzeni wirtualnej. Ale do tego też trzeba mieć warunki, bo nie zawsze elektronika to jest to, co sobie zobaczymy na własnym tablecie czy na własnym smartfonie. To również działania wspólne, ludzi wspólnie działających ze sobą.
A to prawda, że kapało wam na głowie na książki ostatnio?
No kapie strasznie. Ja już nawet o tym nie mówię, bo to od lat kapie. To jest podstawowy mankament naszego budynku, w którym w tej chwili mieści się biblioteka. Kiepskie dachy, czyli kapie z góry na zbiory i kiepskie magazyny, które podsiąkają wodą od dołu. Także zawsze jest źle.